Jak działają kosmetyki z peptydami i dla kogo są polecane? Zapytam o to kosmetologa i ekspertkę marki Medik eight Emilię Szczepańską. Cześć Emila.
Cześć Natalia.
Kosmetyki z peptydami popularne, dużo się o nich też mówi, ale jest dużo pytań wokół nich. Właśnie dla kogo są polecane, na jakie problemy skóry i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku na te wszystkie pytania odpowiemy. Na samym początku jakbyś mogła wyjaśnić, jak działają kosmetyki z peptydami.
Mhm, więc zacznijmy od tego, że peptydy to elementy budulcowe białek. A jak wiemy, nasza skóra zbudowana jest z białek i tutaj szczególnie należy wyróżnić kolagen i elastynę, bo to właśnie kolagen i elastyna to są elementy budulcowe naszej skóry właściwej, odpowiadają za jędrność, za sprężystość i za gładkość naszej skóry. W kosmetykach możemy stosować peptydy, które po aplikacji na skórę działają troszkę jak takie przekaźniki. One wysyłają sygnały do poszczególnych komórek naszej skóry, żeby wykonać jakieś działanie. I do tych działań możemy zaliczyć przede wszystkim zwiększoną syntezę kolagenu i elastyny, czyli działanie przeciwstarzeniowe. Ale dodatkowo mogą one wpływać na zwiększenie poziomu nawilżenia skóry, na zwiększenie procesów regeneracyjnych, naprawczych, także na hamowanie enzymów biorących udział w powstawaniu przebarwień, czyli działanie właśnie depigmentacyjne, a także działanie antyoksydacyjne. Więc jak widzimy, tutaj tych działań jest bardzo dużo.
Okej, ale czy kosmetyki z peptydami będą polecane tylko, jeżeli mamy widoczne oznaki starzenia, tylko dla takiej skóry dojrzałej?
I często właśnie tak jest, że peptydy nam się kojarzą jeszcze w pielęgnacji tych skór dojrzałych z, jako związki przeciwdziałające starzeniu, przeciwzmarszczkowe i szczególnie duża część peptydów wykazuje właśnie takie działanie. No niemniej jednak one, tak jak już wcześniej powiedziałam, mogą wpływać także na szereg innych procesów. I tak naprawdę wśród tych procesów właśnie wyróżnimy um, działanie depigmentacyjne, więc będą polecane dla skór z przebarwieniami. Będą polecane także dla skór, które są skórami wrażliwymi, odwodnionymi, ponieważ one są bardzo dobrze tolerowane przez um, skórę, a także skórami, które na przykład borykają się z następstwami trądzików w postaci przebarwień, nierównomiernego kolorytu skóry, czy jeżeli skóra jest taka matowa i poszarzała, to także mamy grupę peptydów, które będą świetnie działały na tego typu skóry.
A czy w kosmetykach stosowane są różne peptydy, czy to zawsze jest dokładnie ta sama substancja aktywna?
I właśnie tak naprawdę to mamy szereg różnych peptydów. Ze względu na to, że peptydy są zbudowane z aminokwasów, a naturalnie takich aminokwasów występuje dwadzieścia. Więc my możemy te aminokwasy łączyć w różnej kolejności, tworząc różne sekwencje, przez co też są różne peptydy i różne ich funkcje i działanie. Jeżeli mamy połączenie dwóch peptydów za pomocą właśnie wiązań, przepraszam, dwóch aminokwasów za pomocą wiązań peptydowych, to wtedy mówimy, że jest to dipeptyd. Jeżeli tych aminokwasów w tej sekwencji jest więcej, tych wiązań peptydowych jest więcej, to wtedy mówimy, że są to oligopeptydy lub polipeptydy. I właśnie ze względu na tą sekwencję, w jakiej, czyli kolejność, w jakiej są ułożone aminokwasy, tak naprawdę właśnie potem peptydy będą wysyłały różne sygnały do komórek naszej skóry i będą tak naprawdę działały właśnie w różny sposób.
Czyli jakie mamy dostępne kosmetyki z peptydami w ofercie Medik eight? Bo każdy z nich będzie działał troszeczkę inaczej jednak.
Dokładnie tak, bo tutaj mamy właśnie całą linię peptydową, ale oprócz tych peptydów oczywiście mamy szereg innych składników aktywnych, tak one będą dedykowane na różne problemy skórne.
Mhm.
I pierwszym produktem, który chciałabym szczególnie wyróżnić w serii peptydowej, jest produkt Liquid Peptides. I jest to właśnie trzydziestoprocentowy koktajl peptydów liftingujących, napinających, działających przeciwzmarszczkowo. Między innymi możemy tutaj wyróżnić kompleks Matrixyl trzy tysiące. Jest to połączenie dwóch różnych peptydów, który ma właśnie działanie przeciwzmarszczkowe, ale także Argirelox, który w długotrwałym stosowaniu ma porównywalne działanie troszeczkę do botoksu. Oczywiście mówimy tutaj o takim działaniu kosmetycznym, więc jest ono znacznie mniejsze, ale definitywnie wpływa na rozluźnienie mięśni skóry twarzy i zmniejszenie widoczności zmarszczek, wypłycenie tych zmarszczek. Ale w produkcie Liquid Peptide oprócz peptydów znajdziemy także kwas hialuronowy wielocząsteczkowy, dodatkowo pantenol i szereg prebiotyków, oligosacharydy, polisacharydy, inulina, beta-glukan, więc tak naprawdę jest to serum, które jest dedykowane dla każdego typu skóry, szczególnie z zaleceniem do skór suchych, odwodnionych, wrażliwych i skór dojrzałych, skór, które są objęte już procesem fotostarzenia i potrzebują efektu napięcia, ujędrnienia, wygładzenia zmarszczek, ale także działania kojącego.
Bestsellerowy kosmetyk w ofercie naszego sklepu Topestetic, uwielbiany przez naszych klientów i często też wyróżniany przez naszych kosmetologów na naszym blogu.
Mhm.
Um, jakbyś mogła jeszcze też tak podsumować, czy to jest takie serum, które sprawdzi się zarówno w porannej, wieczornej pielęgnacji, czy peptydy raczej tylko na noc?
Zdecydowanie zarówno wieczornej i wieczornej, wieczornej i w porannej pielęgnacji.
Mhm.
Peptydy są związkami, które można stosować przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. One też są bardzo stabilne, więc tutaj nie ma obaw o stosowania je w ciągu e, dnia. I tak w zasadzie możemy tutaj stosować w zależności od potrzeb, ale my polecamy dwa razy dziennie.
Super. Co jeszcze wyróżniłabyś, jeżeli chodzi o tą linię peptydową?
Jako drugi produkt Clarity Peptides i to jest produkt, który jest ukierunkowany typowo już na skóry bardziej problematyczne, a mianowicie osoby, które mają skórę bardziej taką matową, objętą nadmierną keratynizacją naskórka, z tendencją do powstawania stanów zapalnych, do powstawania zmian trądzikowych w postaci zaskórników otwartych czy zamkniętych, ale także jeżeli mamy już jakieś przebarwienia po, pozapalne po różnego rodzaju zmianach trądzikowych.
Mhm.
Jest to serum, które zawiera takiej nowej generacji peptyd Krystalit i on działa w ten sposób, że wygładza nam powierzchnię naskórka, usprawnia procesy złuszczania naskórka, tak żeby nie powstawało nadmiernego takiego rogowacenia tych ujść gruczołów łojowych, żeby ta skóra była właśnie gładka, miękka, przepięknie odbijała promienie słoneczne.
Mhm.
Ale dodatkowo w tym serum znajdziemy także dziesięcioprocentowy niacynamid, czyli witaminę B trzy o działaniu przeciwzapalnym, polecanym właśnie często dla osób ze skórami trądzikowymi i z przebarwieniami.
A także cynk o właściwościach seboregulujących i e, przeciwbakteryjnych. Więc jak powiedziałam wcześniej, ten produkt jest idealny dla takich skór problematycznych.
Tak, czyli to też nam pięknie pokazuje, że peptydy nie tylko dla skór dojrzałych z widocznymi oznakami starzenia, również właśnie te skóry problematyczne, trądzikowe. E, czy to będzie kosmetyk do stosowania sezonowo, punktowo, czy poranna i wieczorna pielęgnacja?
Możemy jak najbardziej stosować na całą skórę twarzy. On jest także świetną alternatywą dla osób, które mają skórę jednocześnie trądzikową, ale i wrażliwą i nie sięgają po wysoko skoncentrowane alfa czy beta hydroksykwasy. Ten produkt się nada świetnie także dla pielęgnacji kobiet w ciąży, które zmagają się z jakimiś mm, zmianami trądzikowymi. I możemy go stosować przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, zarówno w pielęgnacji wieczornej, jak i w pielęgnacji porannej. My często też zalecamy ten produkt łączyć z produktem Crystal Retinal, czyli z retinalem, który tak naprawdę jest substancją taką złotym standardem, jeżeli chodzi o seboregulację, o działanie przeciwstarzeniowe.
Mhm. Uwielbianą, dobrze znaną.
I wtedy będziemy sobie po prostu różnicować. I w wieczornej pielęgnacji oczywiście polecamy Crystal Retinal, ponieważ tą substancją czynną jest witamina A przeznaczona do stosowania wieczornego, a w porannej pielęgnacji na przykład Clarity Peptides i te produkty świetnie ze sobą współgrają.
Bardzo się cieszę, że mówimy tak dokładnie o każdym kosmetyku, bo tutaj pokazujesz nam, że te peptydy mogą być łączone z różnymi innymi składnikami aktywnymi, jeżeli to jest odpowiednio tak zbudowana, ułożona cała formulacja. W kolejnym kosmetyku widzę bakuchiol i peptydy. Bakuchiol też uwielbiany. Dostajemy bardzo dużo pytań o kosmetyki z bakuchiolem, więc dla kogo poleciłabyś to serum?
Bakuchiol Peptides, jak nazwa wskazuje, w składzie znajdziemy i bakuchiol, i peptydy. I tutaj mamy kompleks peptydów, który będzie łagodnie działał rozświetlająco na skórę. Jak też wiemy, bakuchiol jest często określany roślinną alternatywą dla retinolu. To z punktu widzenia takiego chemicznego nie jest retinol, ale jest to świetna substancja właśnie alternatywna, którą można stosować szczególnie u kobiet w ciąży, u kobiet karmiących piersią, dla osób, które nie mają tolerancji na retinoidy i wolą łagodniejsze związki, ale także dla osób, które często korzystają z zabiegów laserowych, zabiegów medycyny estetycznej i potrzebują właśnie takiej łagodnej formy. Ten produkt ze względu na to, że jest niezwykle odżywczym, regenerującym preparatem, łagodzącym stany zapalne, wyciszającym skórę, jest także polecany dla osób, które mają jakieś choroby autoimmunologiczne, jak na przykład niedoczynność tarczycy, bo w przebiegu właśnie tej choroby skóra jest często bardzo sucha, podrażniona i nadwrażliwa. I tutaj oprócz tego bakuchiolu i peptydów, czyli dwóch e, głównych związków aktywnych, mamy także wąkrotkę azjatycką. I to jest składnik, który jest znany preparatów właśnie łagodzących. On przyspiesza procesy regeneracyjne, procesy gojenia się w skórze. To serum może być stosowane zarówno na dzień, jak i na noc, ale ze względu na to, że mówimy o tym jako alternatywa dla retinolu, no to będziemy też tak kierunkować tej pielęgnacji wieczornej.
A czy peptydy można łączyć z retinoidami?
Tak.
I to musi być specjalnie stworzony kosmetyk w ten sposób?
Mhm. Czy tutaj wiadomo, to wszystko zależy, co oprócz peptydów jest w danym kosmetyku i co oprócz retinoidów jest w danym kosmetyku.
Mhm.
Ogólnie te substancje są ze sobą kompatybilne i możemy je ze sobą łączyć. Peptydy też często przyspieszają procesy regeneracyjne, procesy gojenia się w naskórku. One są dobrze tolerowane przez skórę, nawet przez skóry wrażliwe, więc jak najbardziej możemy je łączyć. I ja bym tutaj też mogła na przykład wskazać produkt, który łączy już w sobie i witaminę A, i peptydy. I takim produktem jest nasz czarny R-Retinoate, czyli tutaj najbardziej zaawansowana kuracja przeciwstarzeniowa od marki Medik eight. Posiadamy w tym produkcie właśnie dwie różne formy witaminy A. Pierwszą z nich jest retinoinian retinylu w nośniku w otoczce z kwasu polimlekowego, typowy, charakterystyczny dla marki Medik eight, a dodatkowo jeszcze e, retinal, czyli forma witaminy A, e, która jest bliższa od retinolu właśnie do tego aktywnego związku, związku kwasu retinowego w skórze. Ale właśnie w tym produkcie dodatkowo mamy jeszcze peptydy miedziowe. I peptydy miedziowe są to takie peptydy, które mają wysokie powinowactwo do fibroblastów, czyli komórek skóry, które produkują kolagen i elastynę, więc będą wpływały na zwiększenie gęstości skóry, na wygładzenie zmarszczek. I dodatkowo też um, te peptydy miedziowe są tutaj zastosowane w specjalnym takim nośniku, jakim są drony kosmetyczne, żeby też penetrować w głębiej w naskórek, a nie działać tylko e, powierzchownie.
Mhm.
Ponadto te peptydy miedziowe mają też świetne działanie przeciwdziałające stanom zapalnym, przyspieszającym procesy regeneracyjne, więc tutaj idealnie współgrają z naszą e, witaminą A.
Wspaniale, ten kosmetyk jest idealnym przykładem na to, że uwielbiane retinoidy i peptydy mogą być połączone, jeżeli kosmetyk jest tak odpowiednio stworzony. To jest preparat polecany do wieczornej pielęgnacji, prawda?
Tak, zdecydowanie tak, ze względu na to, że mamy tutaj oprócz retinoinianu retinylu, który mógłby być stosowany na dzień, formę retinalu. A retinal już jest substancją witaminy A, którą stosujemy tylko i wyłącznie w pielęgnacji wieczornej.
Mhm.
Oczywiście ten retinal jest także w specjalnym systemie nośnikowym, systemie przeciwdziałającym podrażnieniom na bazie wyciągu z nasion marchwi bogatym w beta-karoten. Niemniej jednak, żeby zachować pełne spektrum jego działania, polecamy w pielęgnacji wieczornej.
Myślę, że przy tej linii warto też się na chwilkę zatrzymać, bo oprócz tego kosmetyku mamy jeszcze dwa inne i ta linia też na Instagramie często jest nazywana takim Mercedesem, jeżeli chodzi o kosmetyki.
Mhm.
Jest ona uwielbiana. Mówiłyśmy też o niej nieraz na wspólnych live'ach właśnie na profilu Topestetic na Instagramie.
Zgadza się.
Jest tam też dostępny krem pod oczy i krem na dzień.
Tak. I właśnie te krem pod oczy i krem na dzień, one mają takie białe opakowanie. I właśnie to białe opakowanie też nam sugeruje, że możemy te kremy stosować i na dzień, i na noc, ponieważ one zawierają tam właśnie jedynie retinoinian retinylu, nie zawierają już retinalu.
Mhm.
A te Ta seria czarna wzbogacona jest właśnie jeszcze o ten retinal, dlatego stosujemy tylko w pielęgnacji wieczornej.
Super, że też wspomniałaś o peptydach miedziowych, bo teraz bardzo dużo się o nich mówi, jest tak o nich głośno, więc w waszej ofercie Medik eight też mamy kosmetyk właśnie z tym składnikiem, możemy śmiało to wybrać.
Mhm. Dokładnie tak.
E, mamy jeszcze dwa produkty, e, więc jakbyś mogła o nich też opowiedzieć, dla kogo one będą polecane, czym one się różnią od tych pozostałych.
Okej. Więc tak, kolejny produkt, ten, który jest na samym środku, to jest Copper P C A Peptides i jest to produkt, który zawiera, e, piroglutaminian, e, miedzi, dodatkowo zawiera dysmutazę ponadtlenkową, witaminę E i dwa peptydy.
Mhm.
E, I generalnie to jest nasz najsilniejszy produkt antyoksydacyjny. My ten produkt często rekomendujemy do stosowania, e, na dzień. Jak wiemy, marka Medik eight, e, ma taką filozofię C S A, która określa stosowanie na dzień witaminy C, w ciągu dnia ochrony przeciwsłonecznej i wieczorem witaminy A. Ale zdarzają się sytuacje, że ktoś nie może stosować witaminy A, że, witaminy C, że jest na przykład uczulony lub po prostu nie odpowiadają mu te preparaty.
Mhm.
Dlatego my często mówimy, że ten produkt Copper P C A Peptides jest antyoksydacyjną alternatywą dla witaminy C i dlatego polecamy go do stosowania w pielęgnacji porannej. Co jest też ważne, ze względu na to, że tutaj mamy ten piroglutaminian miedzi, nie będziemy łączyć w jednej rutynie pielęgnacyjnej, czyli nie będziemy aplikować bezpośrednio tego produktu na produkt z witaminą C, z kwasem askorbinowym, ponieważ te dwa związki nie będą ze sobą kompatybilne po prostu.
Mhm. Czyli wybieramy albo jedno, albo drugie.
Dokładnie tak, dlatego myślę, że jest taka alternatywa.
Ale super, ale możemy na to użyć krem z filtrem. To będzie taka poranna pielęgnacja.
Dokładnie tak, i to będzie świetny duet, czyli połączenie antyoksydantów, dodatkowo w tym preparacie jeszcze dwa peptydy, które działają silnie przeciwstarzeniowo, znowu stymulują tutaj fibroblasty do syntezy kolagenu, na to ochrona przeciwsłoneczna, czyli najmocniejszy krem przeciwstarzeniowy, ochronny i duet idealny do stosowania przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Mhm. Wspaniale. No właśnie bardzo się cieszę, że też podkreślasz stosowanie tych kosmetyków, bo często jest jeszcze tak, że ktoś myśli, że te peptydy to takie składniki sezonowe, polecane na przykład tylko na jesień i zimę, ale wcale tak nie jest.
Mhm.
To jest taki całoroczny składnik aktywny, prawda?
Dokładnie tak. Przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku on jest fotostabilny, więc można stosować i na dzień, e, i na noc. Tak naprawdę możemy łączyć z większością innych, em, składników zawartych w kosmetykach.
Super. E, ostatni preparat nam został.
Tak.
Co to jest?
I ostatni preparat, taki maluszek, to jest Oxy-R Peptides i jest to serum ukierunkowane na, e, widoczne przebarwienia.
Mhm.
I tutaj mówimy o przebarwieniach zarówno tych posłonecznych, jak i przebarwieniach pozapalnych, czyli przebarwieniach po prostu o różnej etiologii ich powstawania. Jest to produkt, który zawiera jednoprocentowy oksyresweratrol, który w badaniach, y, naukowych pokazuje też, że ma silniejsze działanie depi-, depigmentacyjne niż na przykład kwas kojowy, który jest złotym standardem.
Mhm.
Niemniej jednak mamy mało na rynku kosmetyków z oksyresweratrolem ze względu na to, że on jest stosunkowo niestabilny. Dlatego tutaj też rozwiązaniem marki jest to, że ten jeden produkt podzielony jest na dwie mniejsze buteleczki, tak żeby na początku zużyć pierwszą, a następnie drugą, żeby wydłużyć trwałość tego preparatu. Ponadto jest tutaj taki też opatentowany system aplikacji tego kosmetyku, ponieważ przed pierwszym użyciem my musimy nacisnąć wieczko i wsypać ten oksyresweratrol i połączyć z tą fazą wodną, która jest w kosmetyku.
Mhm.
I właśnie w tej fazie wodnej mamy dwa rodzaje peptydów i wśród nich znajdziemy tetrapeptyd trzydzieści, który ma zdolności hamujące tyrozynazę, czyli ten główny enzym, który bierze udział w nadmiernej produkcji barwnika, czyli w nadmiernej produkcji, em, po prostu przebarwień, powstawaniu przebarwień na skórze. Dodatkowo znajdziemy tutaj jeszcze kwas mlekowy, glukonolakton, czyli polihydroksykwas, kwas hialuronowy i jest to produkt, który ma ultra em, delikatną, wręcz taką wodną konsystencję. Jest to serum i ten produkt zalecamy stosować szczególnie dwa razy w ciągu dnia, czyli rano i wieczorem.
Okej.
I to jest bardzo istotne, ponieważ walka z przebarwieniami jest bardzo trudna. Te przebarwienia są często umiejscowione bardzo głęboko w naszej skórze i tak naprawdę wymaga tutaj działania kilku różnych kosmetyków, kilku różnych substancji aktywnych, tak żeby one działały na różne etapy powstawania tych przebarwień i niwelowały te, które już są.
Jest, to prawda. Mhm.
Więc my zalecamy szczególnie Oxy-R Peptides używać dwa razy dziennie, rano i wieczorem. I jeżeli używamy w pielęgnacji porannej, to świetnie sprawdzi się połączenie go z preparatami z witaminą C.
Mhm.
Na przykład C-Tetra, C-Tetra Lux.
Ale serum, bo to jest kosmetyk typu serum i na to możemy nałożyć jeszcze jedno serum.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I następnie nasz krem z filtrem. Albo jeżeli mamy prostszą pielęgnację, to oczywiście Oxy-R Peptides i na to krem z filtrem.
Mhm.
No i też fajnie, żeby ten krem z filtrem dodatkowo był dedykowany dla skór z przebarwieniami, czyli na przykład mogłabym też wyróżnić pozycję z marki Medik eight Daily Radiance Vitamin C, którym jest kremem z filtrem dodatkowo wzbogacony w siedmioprocentową witaminę C. Więc tutaj działamy wielokierunkowo, bo witamina C antyoksydacyjnie, przeciwzapalnie, rozświetlająco i ukierunkowane działanie naszego produktu. W pielęgnacji wieczornej znowu świetne po- połączenie. Na pierwszą warstwę Oxy-R Peptides, a na to możemy zastosować krystal retinal, bo jak wiemy, retinal, czyli witamina A, działa także na istniejące już przebarwienia.
Super. Rewelacyjnie. To nam pokazuje, oferta Medik eight pokazuje nam, że różne peptydy są dostępne i na różne problemy skóry będą one odpowiadały. Powiedziałyśmy dzisiaj o tej skórze z widocznymi oznakami starzenia. Powiedziałyśmy też o pielęgnacji skóry w ciąży, o pielęgnacji skóry mam karmiących. Powiedziałyśmy też o przebarwieniach, o skórze tej problematycznej, trądzikowej. Czyli myślę, że praktycznie każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli chodzi o kosmetyki z peptydami.
Dokładnie tak, jest to szeroka gama preparatów. Peptydy tak naprawdę mają niesamowitą moc terapeutyczną i są właśnie dedykowane na różne problemy kosmetyczne, więc ja mam em, taką nadzieję, no jestem wręcz przekonana i widzę, jak to wygląda w praktyce, że każdy typ skóry jest w stanie znaleźć dla siebie odpowiednie serum z tej linii peptydowej.
Wspaniale. Pamiętajmy tylko, żeby indywidualnie podejść do tej pielęgnacji. Korzystajcie z porad naszych kosmetologów. Oni są dla Was dostępni każdego dnia i pomogą wybrać odpowiedni kosmetyk Medik eight dla siebie, bo tutaj warto dobrać ten kosmetyk tak, żeby działał na konkretne potrzeby i problemy naszej skóry.
Dokładnie tak.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ślicznie.